O, jak się ziewa dziecko. O, jakie śpiące jeszcze. Takie śpiące jesteśmy, tak. Takie śpiące. O, taki chłopczyk, taki. Taki, taki. No gdzie łobuzy? No co? Cio obuzi, cio. Cio obuzi moje. Moje łobuzy. Tak, tak, o. Och, śpiące. Tak? <laughs> No co? Idziesz do babci, tak? Dobrze. <laughs> Czarnuszki? Czarnuszki? O Jezus, jak się strasznie ziewa. Strasznie. O. Tamta sobie śpi jeszcze.
Co jest?